Witam Państwa serdecznie w ten piękny poranek, majowy poranek, ale nie jest istotne, czy oglądacie to rano, wieczorem czy po południu. Zapraszam do zabawy, a tak naprawdę do bardzo pożytecznego, skutecznego testu. Dla kogo jest to spotkanie? Proszę Państwa, są to warsztaty, mini warsztaty dla każdego. Dla zainteresowanych masażem, dla tych, którzy korzystają, wykonują, mają zainteresowania hobbystyczne, a także dla zupełnych profesjonalistów. Państwo sami zdecydujecie dla kogo. A więc jest to warsztat dla Ciebie, dla Ciebie, także dla Ciebie. Po zobaczeniu proszę zapamiętać i próbować. Broń Boże, kolejny raz nie ćwiczyć przed komputerem, bo to po prostu nie ma sensu. To, co za chwileczkę Państwo zobaczycie, jest takim prostym testem potrzebnym do nauki opracowania, które jest znane jako twarz emocjonalna. Łatwo domyślać się, z czym będziemy pracować. Otóż w szkole, czy później jak dorastaliśmy, każdy w różny sposób pracował z papierem. Precyzja, cierpliwość, bardzo duże skupienie. A co potrzebujemy od strony materialnej? Na początku kilka białych kartek papieru. Pracujemy z papierem, a będziemy tłumaczyć, jak pracujemy z twarzą. To ogromna różnica, no ale od czegoś trzeba zacząć. Bierzemy kartkę papieru, zginamy ją w ten sposób, tak żeby wytworzyć bardzo niewielkie dwa zgięcia w takim rzucie. Pracujemy z kartką, zagięciami. Nie wewnątrz ich, ale proszę Państwa, próbujemy opuszkami palca wskazującego środkowego wyczuć samą krawędź. To jest dla nas teraz istotne, nie zagięcie. Tam już, proszę Państwa, jest tkanka dosyć mocno zginana, ale pracujemy na samej krawędzi. Opuszkami palca wskazującego oraz palca środkowego próbujemy wyczuć i przechodzimy miejsce koło miejsca. Do tego potrzebna jest dosyć swobodna akcja oddechowa. Lekko podnosimy tkanki w momencie wdechu i uwalniamy, puszczamy na nieco dłuższym wydechu. Miejsce koło miejsca, milimetr koło milimetra pracujemy sobie. Dzisiaj interesuje nas przede wszystkim krawędź. W ten sposób, ta krawędź. Będziemy starać się maksymalnie opuszkami palca wskazującego Palca środkowego wyczuwać to, co dzieje się na samej krawędzi. Oczywiście to jest papier, nie ma wiele wspólnego ze skórą, ale w ten sposób uczymy się precyzji, staramy się złapać kontakt z samą krawędzią i z nią pracować. Nie w środku. Tu już jest wszystko pozaginane. Pracujemy na krawędzi, aby wpłynąć na to, co jest w tkankach sąsiednich. Po prostu uwolnić to napięcie. Wyobraźmy sobie teraz, iż na tej drugiej kartce, symbolizującej naszą twarz, mamy dużo mniejsze zagięcia. W tym momencie jest nam potrzebna bardzo duża precyzja. Lekko pracujemy, podciągając, rozluźniamy. Podciągając i rozluźniamy. Skupiamy się na samej krawędzi tak, aby wpłynąć na tkanki sąsiednie. Nie tylko nad i pod, ale także obok. I przede wszystkim to, co jest bardzo ważne, pracujemy warstwowo. Chwytamy opuszkami palców i lekko manipulujemy do góry i puszczamy w dół. Do góry, puszczamy w dół. Do góry i puszczamy w dół. Przede wszystkim pamiętajmy o akcji oddechowej. Lekko podnosimy tkanki i uwalniamy w czasie wydechu. Podnosimy i uwalniamy w czasie wydechu. Pracujemy z całą twarzą w ten sposób. Nie dotyczy to tylko jednej specyficznej strefy, jednego regionu. Próbujemy sobie, proszę Państwa, na początku, na tych pierwszych zajęciach wyczuwać twarz. Jakie są zmiany, jakie są anomalia między lewą, prawą stroną, tym bardziej patrząc na twarz za głowy osoby masowanej. Jeśli rozmawiamy o twarzy, to oczywiście rozmawiamy między innymi o zmarszczkach. Jest taka teoria, którą się także bada, która mówi o tym, iż osoby, które mają bardzo silną, emocjonalną twarz, są w stanie wyrazić wszystkie swoje emocje. Jest tutaj pełna ekspresja. U tych osób widzimy, iż zmarszczki pojawiają się troszeczkę wcześniej, ale są to zmarszczki drobne, rozsiane, dające ten szczególny charakter tej osoby. Natomiast osoby, które mają twarz bardzo maskowatą, wiecznie, proszę Państwa, powstrzymują ekspresję, bo chcą, bo muszą, albo są tego nieświadome, u nich faktycznie zmarszczki pojawiają się troszeczkę później, ale są to zmarszczki niestety idące w parze od razu z głębszymi bruzdami.
Jest to tradycja wielu opracowań, przede wszystkim skupiona na tkankach miękkich, na tkance łącznej, na powięzi, jak to woli. Natomiast najważniejsza jest cierpliwość, precyzja, skupienie i konsekwencja działań. Jeśli nie jesteście w stanie tego wyczuć na kartce, to co dopiero będzie z twarzą. Dlatego długa droga przed Wami. Życzę wielu sukcesów w wyczuwaniu. Na razie. Na początku kilka białych kartek papieru.